Witam wszystkich w kolejnym odcinku newsów, ja jestem TeRniZ i zapraszam do oglądania. Pan Artur Baranowski, czyli rekordzista programu jeden z dziesięciu, o którym kilka dni temu było bardzo głośno, przerywa milczenie. Mianowicie ktoś podszył się za jego znajomego, udzielając wywiadu, rozprzestrzeniając nieprawdziwe informacje, które powielił pewien portal. Na stronie Świat Gwiazdy został opublikowany artykuł, w którym rzekomo przyjaciel pana Artura miał powiedzieć takie słowa. Już wcześniej namawialiśmy Artura do udziału w Milionerach, jednak on nigdy nie chciał wysłać zgłoszenia do popularnego teleturnieju. Zależy mu na sprawdzeniu swojej wiedzy, a pytania w Milionerach uważa za głupawe. Na pewno go tam nie zobaczycie, mówi dla Świat Gwiazd jeden ze znajomych Artura Baranowskiego. I pan Artur po raz pierwszy po premierze tego odcinka, po którym zrobiło się o nim tak głośno, wypowiedział się publicznie. A raczej po prostu skontaktował się z portalem na temat i posłuchajcie, co napisali. Okazuje się, że wypowiedź znajomego Baranowskiego nijak ma się do prawdy. Osobiście skontaktował się z nami sam zainteresowany, który nie krył oburzenia tym, co przeczytał. Cytując, nigdy nie powiedziałem, że pytania w Milionerach są głupawe. To kłamcy, nigdy czegoś takiego o milionerach nie powiedziałem. Wymyślony znajomy i bzdury wyssane z palca. Oczywiście, że teraz każdy chciałby zobaczyć pana Artura w jakimś kolejnym teleturnieju, aczkolwiek jest to tylko jego decyzja, no i nie wywołujmy na nim presji. Kto wie, być może nie od razu, ale na przykład za parę tygodni, miesięcy zdecyduje się na występ w jakimś kolejnym teleturnieju. A jestem pewien, że przyjmą go tam z otwartymi rękoma, ponieważ na pewno mają świadomość, że tam, gdzie jest pan Artur, tam jest większa oglądalność. Lecimy z kolejnym newsem. Sytuację Kawiaka na pewno większość z was już kojarzy. Ostatnio go złapała policja i jest w tym momencie aresztowany wraz ze swoim kolegą. Ale w tym momencie mam dla was update dotyczący Kawiaka i jego koleżki. Jak napisał Sylwester Wardęga na swoim Twitterze, sąd zdecydował o trzymiesięcznym areszcie tymczasowym dla patostreamerów Kawiaka i Tucznika. Kawiak jakiś czas temu chciał założyć się z Konopskim, że w tym roku nie trafi do więzienia. Na potwierdzenie tych słów macie tutaj nagranie, które sam Konopski udostępnił.
Największy polski konfidencie. Konop. Idę o zakład. Idę o zakład, że do końca roku nie trafię do więzienia.
Przechodząc dalej, przedstawiono im zarzuty obejmujące fizyczne i psychiczne znęcanie się nad pokrzywdzoną, nieudzielenie pomocy osobie znajdującej się w stanie zagrożenia życia lub zdrowia, usiłowanie obcowania płciowego przy wykorzystaniu stanu bezradności jednej z pokrzywdzonych. Dodatkowo Tucznik usłyszał zarzut spowodowania uszczerbku na zdrowiu za uderzenie dziewczyny butelką w głowę. U Konopa mamy jeszcze informację, że za samą akcję z ubiegłego weekendu, mowa tutaj o tych dwóch live'ach, grozi im od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. No a jeśli śledziliście sytuację, no to na pewno wiecie, że prócz tych sytuacji jeszcze dochodzi gazowanie, sprzedawanie uszkodzonych lub z lewymi częściami iPhone'ów, dodatkowo wciskając gwarancję za trzy cztery stówki, której tak naprawdę nie ma. A na koniec z tych oszukanych osób cisnął sobie bekę na swoim Discordzie, śmiejąc się, jak łatwo ich oszukać. Do tego różne groźby, zastraszanie. Oj, miejmy nadzieję, że poniesie za to srogie konsekwencje. Mamy nową informację na temat tego, co się dzieje ze Stewartem. Wiceminister Piotr Cieplucha w jednym z ostatnich wywiadów podzielił się kilkoma informacjami, także posłuchajcie.
To właśnie sprawa youtubera STUU. On faktycznie przebywa w tej chwili na terenie Wielkiej Brytanii. Z tego co wiem, w grudniu będą dalsze rozstrzygnięcia w tej kwestii. Tutaj został złożony wniosek przez polskie służby o to, aby no, wydać podejrzanego w ręce polskich organów ścigania i polskiego wymiaru sprawiedliwości, gdzie mogłyby mu być już przedstawione konkretne zarzuty.
Dodał, że zaraz po publikacji filmu Wardęgi i Konopskiego złożył zawiadomienie do prokuratury, która podjęła działania i przeszukała mieszkania osób podejrzanych. Prócz tego zostali również przesłuchani świadkowie, jak i osoby pokrzywdzone. I jeśli chodzi o Stewarta, no to więcej informacji na jego temat nie ma. Najprawdopodobniej nowych faktów dowiemy się dopiero w grudniu, także subskrybuj kanał, aby tego nie przegapić. Wczoraj wieczorem u Buddy musiało się coś grubego odwalić, ponieważ jak możemy zobaczyć na zdjęciu, przyjechała straż pożarna. A prócz nich jeszcze nurkowie, ponieważ jak napisał, będą szukać na dnie jeziora czegoś, co nam się zgubiło. Po internecie chodzą już jakieś plotki, że Budda przypadkowo utopił jedno z siedmiu aut, które są do wygrania w jego loterii, ale nie, nie ma na to żadnego potwierdzenia, więc takich pochopnych wniosków to na razie nie wyciągajmy. Inni też spekulowali, że to może dron wpadł im do wody. No ale to raczej możemy wykluczyć, ponieważ do takiej sytuacji nie przyjeżdżałaby raczej straż pożarna. Więc bardzo możliwe, że faktycznie utopił jakiś samochód, ale jaki konkretnie, no to nie wiemy. Po kolejnej wiadomości ludzie rzucili się, że Budda utopił jakiegoś Lexusa, ale nie, moi drodzy, on napisał Luksus, nie Lexus. Większość z was na pewno kojarzy gwiazdę TikToka, czyli Adama Security. Jest to Węgier, który nagrywa do polskich piosenek i zdobył właśnie ogromną popularność w naszym kraju. Mam dla was dwa newsy z nim związane. Pierwszy taki mało pozytywny, a drugi jak najbardziej pozytywny. Ten pierwszy, no to polscy detektywi z TikToka wystalkowali, gdzie Adam mieszka. Nie byłoby to aż tak złe i szkodliwe, jakby tylko po prostu pokazali, o, tutaj jest audica, tam siedzi Adam, ponieważ nawet sam Adam ze swoją dziewczyną pokazywali wielokrotnie swoje podwórko. Lecz pojawiły się takie osoby, które prócz pokazania po prostu samego ogrodu, samego tego widoku ze Street View, rozprzestrzeniają jego dokładny adres i to już nie jest fajne. W tym momencie na Google Street View ogród Adama jest już zacenzurowany. Nie wiadomo, czy zrobił to on, czy po prostu ktoś inny, ponieważ zacenzurować coś na Google Mapsie może zrobić każdy. Ale tak jak mówię, nigdy nie rozprzestrzeniajcie prywatnych adresów osób publicznych lub po prostu osób popularnych, ponieważ dla nich na pewno nie będzie to w ogóle miłe. Jeśli właściciel zgłosiłby taką osobę, to groziłaby jej albo grzywna, ograniczenie wolności lub pozbawienie wolności do lat dwóch lub do roku, jeśli sprawca działał nieumyślnie. A drugi temat, myślę, że bardzo pozytywny, Adam Security jest w Warszawie. Możemy to rozpoznać między innymi po widoku zza okna oraz po obrazie nad łóżkiem, na którym jest Pałac Kultury. Pojawiły się spekulacje, że Adam Security może zawalczyć na Fame Reborn, czyli na gali, która odbędzie się za półtora tygodnia. Konferencja Fame'u odbędzie się w najbliższy poniedziałek i prawdopodobnie tam się dowiemy, czy faktycznie Adam Security zawalczy. Ja bym bardzo chciał. A ty? No i na sam koniec poproszę Cię o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, aby nie przegapiły Cię kolejne newsy. Napisz również jakiś komentarz od siebie i to tyle. Dzięki wielkie, do następnego, cześć!